Ho, ho, ho! Witajcie! Wbiłem na aplikację Coca-Coli, gdzie dobija się punkty i pokazała się na święta gra. Pomocnik Mikołaja. Ho, ho, ho. Święty Mikołaj na ciebie liczy. Pakuj prezenty szybko, dokładnie i ocal święta. Pamiętaj o liście upominków, znajdź właściwe przedmioty i idealnie ułóż je w pudełku, zanim skończy się czas. Z każdym poziomem robi się trudniej, krótszy czas, bardziej wymagające kształty i nowe niespodzianki, które sprawdzą pamięć i refleks. Ukończ poziom i zdobywaj klejnoty za każde perfekcyjne pakowanie. Tylko najszybsze elfy dotrzymają tempa świątecznemu pośpiechowi Mikołaja. Jak widać, w tym roku dodali inną gierkę niż w zeszłym roku. W tym roku trzeba pakować prezenty. I chciałbym sobie zobaczyć, jak to wygląda. Spójrzmy. Ho, ho, ho. Ładuje się na dole zielony pasek. Nie dostrzegłem na początku. Ale okej. Czekamy, zobaczymy, jak to wygląda. W zeszłym roku grałem elfem biegającym po dachach. O, głośno. Teraz ciszymy. W tym roku pakowanie prezentów. Tu, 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 tu. O! Niespodzianka. Wyrzuciło mi grę. Nie weszło. Spróbuję jeszcze raz. Ładuje się, ładuje się. No. Za pierwszym razem wyrzuciło mi aplikację w ogóle. Ale za drugim razem już weszło. Jak grać, już wiem. A więc start. Twoja lista to sześciopak Coca-Coli puszek razy jeden. Całkiem proste. Hurra! Gratulacje, otrzymujesz 10 klejnotów. Graj dalej, aby zdobyć więcej. No to gram, gram. O, rękawiczki, sweter i bombka. O, bombka. O. Dziwne, nie mieści się wszystko.
A, bo tu mogę przekręcać. O, nie zdążyłem. Ups, Mikołaj już odjechał. Nie wiedziałem, że te przedmioty mogę przekręcać. Twoja lista, jeszcze raz. Bombka, sześciopak puszek Coca-Coli i dwie butelki. No nie gadaj. Jak na mój gust, to tu się to wszystko nie zmieści. Poziom trzeci. Jak ja to mam niby upchać? I co dalej? To jakiś wałek jest chyba, o czymś nie wiem. No ale faza. Coś muszę tutaj luknąć, bo coś mi tu nie pasuje. No ale tu na obrazkach widzę, że tutaj te pudełka mają coraz więcej kratek. A u mnie cały czas 6 miały. Znaczy 9, przepraszam. Coś tu jakiś wałek jest odstawiony. Ach, jeszcze raz. Tak dużej ilości przedmiotów nie da się zmieścić w tak pudełku z 9 krateczkami. Ja tu na zdjęciach widzę, że tych kratek jest znacznie więcej. No zobaczymy, jak grać. Pokaż mi to, jak grać. Sprawdź swoją listę, zanim zaczniesz przejrzeć listę, którą przygotował dla ciebie Mikołaj. Przeciągaj i uproszczaj przedmioty do pudełka tak, aby wszystkie ładnie się zmieściły. Pamiętaj, masz ograniczony czas, zanim Mikołaj wyruszy w drogę. Dotknij przedmiotu na półce, aby go obrócić i lepiej dopasować. Dotknij ikony żarówki, aby podświetlić tylko potrzebne przedmioty. Uważaj, aha! W każdej chwili możesz ponownie zajrzeć na swoją listę, jeśli potrzebujesz przypomnienia. Mikołaj dostarcza 10 prezentów każdego dnia. Nie zapomnij wrócić jutro. Czyli nie wszystkie przedmioty z tych wyświetlanych są potrzebne. Moja lista. Dwie bombki, 3 butelki, rękawiczki i sweter. O, i już mam większą liczbę kratek, no proszę.
No to i tak. No udało się. Dychę zdobyłem. Ukończono 10. 4 bombki plus czerwona, jedna zielona, jedna biała, szaro-biała, dwie, trzy butelki Coca-Coli i czapka. To się tu wszystko zmieści? Mam wątpliwości. A właśnie, bo jak tą żaróweczkę wezmę, to ona wyrzuca te przedmioty zbędne. I tak to można grać. O, i zostało pół minuty tylko. No trzeba inaczej zrobić, ale udało się zdobyć. Ale trzeba to do tego tematu podejść inaczej. No, coraz więcej tych rzeczy. Ale jak wziąłem ten, to wyrzuciło mi wszystko. Myślałem, że wyrzuci tylko to, co jest zbędne. Oj, ząg. Nie zdążyłem. Aj, aj, aj. Twoja lista. Jeszcze raz. Jak biorę czas, to zostaje mi pół minuty tylko. Jej! Kolejna dycha wpadła. No i proszę.
Zaliczone, kolejna dycha wpadła. O, coraz więcej. O, jeszcze raz. Za dużo butelek władowałem za pierwszym razem. Osiągnąłeś dzienny limit gier, za które możesz otrzymać gemsy. Kontynuuj grę dla zabawy. Czyli teraz jak będę grał, to nie będę żadnych punktów dostawał, a tylko mogę grać dla zabawy. No proszę, poziom pierwszy zakończony. Jedna butelka i dwie bombki. Biało-szara i czerwona. A właśnie, a tu mam szalik jeszcze. Trzeba zapamiętywać, które co ładować. Jedna butelka z czarnymi napisami i dwie bombki, czerwona, zielona. Czyli to, to i to. Ukończone. I cały czas poziom pierwszy jest, stoi. No, łatwe, jedna puszka. Mam dwie. Sześciopak. Fajne. Nawet rękawiczki, buteleczka. O, bąk. Ciekawe, czy ten poziom się zmieni. Czy on cały czas będzie pierwszy. Trzy czerwone bombki, jedna biało-szara. Totalnie trudne. Oj, oj.
Co ja miałem spakować? Nie pamiętam. <laughs> Fajnie, fajnie. Jedna czapeczka Mikołaja. Ho, ho, ho. Dwie bombki i butelka. Nie ma to jak święta. Okej. Tu jeszcze widzę, że na tym są jakieś ustawienia. Sprawdź swoją listę, zanim zaczniesz. Aha, te ustawienia to właśnie to. O, wyszło, ta informacja na temat tej gry. Ogólnie fajna, fajna gierka. Równie fajna jak ta w zeszłym roku. Serdecznie Was zapraszam do grania, zdobywania punkciorów i wpisywania komentarzy odnośnie jakie odbieracie wrażenia na temat tej gry. Serdecznie Was na nią zapraszam. Bawcie się, grajcie, lajkujcie i udostępniajcie, a ja po zdobytych swoich punktach żegnam Was i przechodzę ponownie do gry na kompie. Pozostałe moje gierki. Serdecznie Was pozdrawiam, do zobaczenia i cześć.